Pomachajcie! Pomachajcie tutaj tacie. Halo!
Halo.
Co robicie? Oliwkami się bawicie?
Tak, ja mam kulki.
Tak. Ile masz kulek?
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10.
10, aha. Dzień dobry. Dzień czwarty naszego urlopu, pobytu w Orebic. Idziemy na pobliską plażę, bo jeszcze na pobliskiej plaży nie byliśmy. Tak, jest godzina, chwila przed godziną 11, jesteśmy po śniadaniu. Dzieci najedzone, my również idziemy zobaczyć, jak tu wszystko pięknie wygląda. Powiem wam, że jestem w szoku, że tak mało ludzi jest tutaj na plaży. W sumie jest godzina 11, ale ja tu byłem z 15 lat temu i naprawdę wszystko było pełne. A tutaj kompletnie ludzi nie ma. Jak szedłem również na rynku, na promenadzie w Orebiczu, również nie za wielu ludzi było. No my w ogóle byliśmy tam. Idziemy teraz tą ścieżką w kierunku tym, tam gdzie jest dokładnie ta trampolina do skakania dla dzieci, żeby tam nasz synek mógł poskakać. Ale naprawdę to, co widzicie teraz, to jest praktycznie nic w porównaniu z tym, co było jeszcze 15 lat temu.
Poszliśmy tutaj, ale okazało się, że te materace trochę za duże dla naszego czterolatka, więc popływaliśmy troszkę na takiej desce. Super sprawa. Za godzinę jazdy na tej desce 8 euro. Można było też wziąć na 4 godziny, to 20 euro, albo na cały dzień 35. Ale godzina w zupełności wystarczyła. Woda troszeczkę zimniejsza niż na plaży Divnej. No i kurde, trochę brudno tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Jakieś czarne ustrojstwa tutaj pływają. Jakieś resztki, widzicie? Z glonów czy jakieś wodorośli. Dosyć, dosyć brudno. Ale nie ma źle. No dobra, my ewakuacja do domu, jest godzina 13. Byliśmy na plaży jakoś z 2 godzinki, ale już coś dzieciaki tutaj marudzą. No i wracamy, zrobią drzemkę i pojedziemy na inną plażę zobaczyć, no inne plaże poglądać, nie? Nie ma co się tylko do jednej czy do dwóch tutaj ograniczać, no. W drodze do domu, tak jak mówiłem, ta już rady nie dała, także trzeba było szybko się ewakuować. No miały być plaże i zwiedzanie, a było 4-godzinne spanie. <laughs> Może nie od nas, ale bardziej od dzieci. Klimat bardzo wykańcza. W sumie nasze pociechy spały prawie 4 godziny, no może 3, między 3 a 4. Zresztą kto ma małe dzieci, ten wie, jak wyglądają urlopy z takimi dziećmi, że to w sumie nawet nie urlop i nie wypoczynek, tylko próba <laughs> przetrwania. Siedź, siedź Marcelina, siedź, próba przetrwania. Jest godzina 19:10. Słońce już zaszło tutaj za górę, jest dużo cienia. Idziemy się przejść, może jakąś pizzę, zobaczymy, jaka tam będzie kondycja naszych pociech. Zdrówko. Dobra, jedziemy. Pizzę jeść, dobranoc. Tschüss. Jedziemy na wycieczkę. Papa, machamy, tschüss. Tschüss.
Zamykam. Nie, zamykać nie mogę. Nie, bo wy tam jesteście w środku. Trzeba was przepakować teraz na siedzonka. No teraz podjechaliśmy tam pod samo praktycznie morze. Zaparkowaliśmy na hotelu Krystal. Jakby ktoś pytał, kogoś interesowała jakaś cena biletów parkingowych, że tak powiem, prawie pod samym morzem, to jest 1 euro na godzinę, a tam przy morzu, tam 20 metrów dalej, to euro 60 na godzinę, nie? A podjechałem tu, jakoś więcej miejsca i nie trzeba się cisnąć. Idziemy przez jakąś restaurację, to zobaczcie sobie cenę, ile się plasują. 9 euro za spaghetti pomidorowe, bolognese 11 euro, stek 20 euro, pierś z kurczaka tutaj 12 euro, kotlet ze świni 11 euro. Sorry, ale tyle to ja płacę u mnie w D na zadupiu i w deszczu za takie jedzenie w takim miejscu, nie? Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu. Pesto euro 60, kawa euro 70 z mlekiem, mała, biała kawa 2 euro, cappuccino 2,40, taniej niż w D. Nie wiem, czy widzicie ten czerwony obiekt, który tutaj jest, ale gdzieś mi się mignęło na ogłoszeniu, że można statkiem podwodnym płynąć na wycieczkę, nie? Kupiliśmy na jutro wycieczkę. 25 euro od osoby, dzieci są za darmo. I będziemy odwiedzać 4 wyspy: Stupę, Badia, Wrnik, Lumbarda. Na każdej z wysp 2 godziny. Wyspy są oddzielone od siebie jakoś 5 minut. Także jutro będziemy nagrywać. Jedziemy od 10 do godziny 18:30, więc 8 godzin 30 minut wycieczki. To jest kolejna wycieczka, tak jak wam mówiłem, tym statkiem podwodnym, ale on się nawet pod wodę tutaj nie zbiera. 20 euro od osoby dorosłej, dzieci za darmo. Płynie jakoś 45 minut, spoko, na to też się wybierzemy, ale nie jutro, bo jutro mamy inną wycieczkę. Miała być pizza. Znowu lody u bracików. Także pizza pewnie innym razem. W dniu kolejnym, tak jak widzicie, tam są te lody. Tu wczoraj ten chłopaczek sprzedawał. Kolejny dzień, kolejny dzień w pracy. W wieku tam 8 lat, może 9.
Dziuń.
Dzień jak co dzień. Dziunia!
Dziunia. Bibek.
Druga runda. Bibiś, Dziunia.
No, super. Tu kolejne dzieci handlują. No w ogóle z tego, co dzisiaj widzę, to tak trochę więcej ludzi się pojawiło. Ale też mi tam znajomi mówili z hotelu, że dopiero od 15 lipca sezon się zaczyna. Więc powinno być z dnia na dzień coraz to więcej ludzi, nie? 22:30, my już dotarliśmy do domu. Był problem ze znalezieniem biletu, już myśleliśmy, że zgubiliśmy go, ale na szczęście zaplątał się tam gdzieś pomiędzy banknotami. Jutro szykuje się fajny dzień, chociaż mam taką nadzieję, że będzie fajny. Wybieramy się tym stateczkiem na 4 różne wyspy, na każdej z wysp po 2 godziny. Drona już mam naładowanego, także dron jedzie ze mną. Wezmę aparat tam z dwoma obiektywami, nie wiem, czy coś uda mi się z niego nagrać, ale raczej będę nagrywał z telefonu, bo zwyczajnie jest mniejszy i wygodniej mi się go używa. Przypuszczam, że będzie fajnie, ponagrywamy, będzie jutro na pewno dużo drona, więc tak to będzie. Ja dzisiejszy wieczór spędzam z piwem Karlovačko, chorwackim piwkiem. No i zaraz się też będziemy kładli spać, bo jutro o 10 jest wyjazd, także będziemy musieli wstać koło godziny 8 rano, żeby zjeść śniadanie, wyszykować dzieci i wszystkie dostępne tam rzeczy do pływania, bo tam też będzie można pływać na tych wyspach. Tam będą jakieś plaże, no zobaczymy, jak to będzie. Jestem dobrej myśli, także widzimy się już jutro. Widzimy się już jutro. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.